No, z tej strony Masun Braula. Dzisiaj otwieram sobie pakiecik. Dobra, lecimy. Okej. Jessie, Nita, Bo, Penny, Poco. Okej, dwa bilety i trzy klejnociki. Lecimy. Piper, Penny, Barley, Bull i Pam. Okej, dobra, bla bla bla, klejnoty. O, dobra, to już nic nie ma. O Jezu, ile? Dobra. Robimy to, lecimy. Lecimy dalej. Ja myślałem, że będzie 6 już, dobra. Nie, nie ma. Okej, gemiki będą. Siup, siup, siup. Nie ma. Nie ma legendy. No to smuteczek trochę. Chciałbym Wikinga Bulla. Viking Bull i Franki. Nie! Smutek. Ale smutne. Już mi brakuje. Na frunka. Dobra, lecimy. Tylko kupiłem dużą skrzynkę. Okej. To było słabe. I mam jednego klejnota. Co ja robię ze swoim? Miał zostać na żarka, Leona. No to papa.